Ogólnie dzisiaj gramy w Speed Draw, więc... Nie, co to ja zrobiłam? <laughs> Sorry, to taki wstęp, ale po prostu no. Tak, wchodzimy w Speed Draw i będziemy rysować. Okej. Ładuje mi się i zobaczmy, co będziemy rysować. Wiecie co, jak to mój pierwszy odcinek. Zrobię wam takie serduszko. Wiem, że brzydkie, bo nie umiem malować. Robak, dobra. Możemy robaka narysować, tylko ja nie wiem. Ej, a biedronka się zalicza do robaka? Raczej tak. A ja nie umiem biedronki rysować. No tak. A robak, robak. Gąsienicę możemy namalować. Będzie mi trochę trudno, bo ja nie umiem rysować. Jeszcze na telefonie, kurde, bo ja to nagrywam dla was na telefonie. Widzicie, jak kurde poświęcenie? <laughs> Co to było? Jezu. Jezus! No to... Co ja zrobiłam? Tu będzie trawa. Co tak mało czasu? Mhm. Jaśniejsze. Dupa ich boli. Podziękujemy sobie takim. Nie wiem, robię tu trawę, nie? Nie umiem rysować. Dupa ich boli. Oni to zrobili, kurde, dla jakichś perosów, a ja nie umiem rysować. Nie wiem. Wygląda jakoś wygląda. A teraz rysujemy. A dobra, motyla zrobimy, a co? Albo pszczołę najlepiej. Bo nie umiem rysować, a pszczoła jest idealnym zwierzęciem dla mnie. Bo pszczołę chyba każdy umie rysować, nie? I robimy taką big, big pszczołę. Dobra, będzie taka pszczoła, nie wiem, czy ona jest big. Taka średnia. The world is face. Dupa no. Nie umiem serio rysować, wam mówię. Pomocy! La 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 la. Wygląda jak gówno wielkie. Jedno wielkie gówno. Naprawdę.
Zawsze tak rysowałam pszczołę, jak byłam mała i dalej tak rysuję. A dlaczego? Bo nie umiem rysować. Kurde, żądło mi się tu nie zmieści. No i do dupy to mi. Wsadzić, nie. Piękna pszczoła, nie? I pszczoła chyba ma czułki, nie? Nie wiem, raczej tak. Nie wiem, czy to jest pszczoła? Nie, ale no dobra, może być. Kwiatki nie wiem, czy rysować, bo ja nie umiem totalnie rysować. Kurde, ta pszczoła taka duża, a ten kwiatek, kurde, będzie taki malutki. Naprawdę rysować nie umiem. No nie hejtujcie mnie, ja mam 5 lat. Pięknie. Piękny kwiatuszek. Okej. Piękne. Piękne, piękna dupa. Wiem, że to zasługuje na pierwsze miejsce. Tak, wiem, nie musicie mi mówić nawet. Bo wiem. To od dziecka. Jestem artystką od dziecka. Nie no, tak naprawdę to ja umiem ładnie rysować na kartce, ale nie, tak to nie. Serio nie. I nie. Dobra. Dobra, głosowanie. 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 Głosowanie będzie teraz. Co to jest żądło? Okej, ale może to zabluruję? Może to zabluruję. Zobaczymy, jak mi się będzie chciało. No, niby są robaki, ale nie widać, co to są za robaki, więc ja w ogóle nie daję im gwiazdek, nie? Jest jedynie jak z kimś gram. No nie wiem, miałam to narysować, ale ja bym zrobił ładniejsze, nie takie brzydkie. Kurde, całe 5 minut miał życia swojego. <laughs> Twoje 5 minut. Ej, to akurat jest mega ładne. Wiem, że to wygra, więc albo dam mu 2. Miało być 4, ale dało mi się. A ta Maja, widzicie, jaki piękny. Ja mam talent, ja mam talent, ja mam talent. A więc tak. I zagramy sobie albo w 3, albo w 2 rundy. A czemu? Bo no. Bo nie chcę, żeby ten film był za długi i żeby nie zanudzać was. <clears throat> I tak.
No halo. Coś mi się ewidentnie ścięło. I zarąbiście. Możemy sobie w tej chwili porysować. A zwycięzcami są... No gadaj ty. Aha. Aha. Że ona jest na trzecim? Dupa jej boli. Że to jest... To nawet robaka kurde nie ma. A to, co, to. Dobra, dupa z tym. Idziemy do dupy. Ej, ja tam szłam nawet. Warzywo, kurde, marchewkę narysuję, wiecie? Albo narysuję arbuza? Arbuz to owoc. Jestem głupia i już mój mózg nie mózguje. Więc Spidermana. No dobra, narysujemy marchewkę w stylu Spiderman. Albo to jest okrągłe i jest warzywem. Albo brokuła. Nie, ja nie umiem brokuła. No tak. No to zróbmy coś okrągłego. Co jest okrągłe? Nie. Pomocy. To jest ja i moje rozmyślanie, kurde, co mam namalować. Dobra, rysuję marchewkę w dupie to. Będzie ładna czy brzydka? Ja rysuję marchewkę. Ja nie umiem rysować pomocą. Co to jest? Dobra, dupa będzie takie brzydkie, dupa mi to obchodzi. O Boże, co to jest? To wygląda jak jakiś wafelek. Od rożka, od rożka, od loda. Myślicie, że ja umiem malować? Zrobimy sobie może tutaj taki slay. Takie o slay. Które za wielkie. Takie slay, za wielkie rzeczy. Po, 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 po. Nie wiem, co ja odwalam z tą marchewką, ale dajemy zatwierdzić i idziemy się kurde bawić tak run run. Dobra, nikogo nie mam. Każdy poleciał w silną dal. Ja idę na łyżwy i dupa z nimi. Ja jeżdżę na własnych stopach. Więc zarąbiście. Jeszcze im zostały 3 minuty. No. Ale zarąbiste! Ja nie wiedziałam o tym. W ogóle...
Ej, ale patrzcie to! Ja zawsze tu jeździłam i co? I nie wiedziałam o tym, że jak się podskoczy, jest taki zarąbisty efekt. Dobra, idziemy pograć na pianino, ino, ino. A nasz... Kurde, nie doszkoczę tam. A Jonaszek tańczy, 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 tańczy. Ja co grałam na swoim keyboardzie. A Jonaszek tańczy, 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 tańczy. A Jonaszek... No nie wiem, nie pamiętam tego już. Czekajcie. A Jonaszek tańczy, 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 tańczy. A Jona... Znaczy... Nasz... Nie wiem, nie pamiętam, jak to było. A więc tak. Au, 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 au. Skibidi toilet, skibidi, skibidi toilet. Możecie w ogóle ocenić mojego skina, takiego pięknego. Za 0 Robux. I to są rude włosy. Tak no. Taki. Dobra, nie, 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 Maciek, nie. <laughs> Dobra. Boże. Dobra. Nie umiem wejść w to. Idziemy na pole. Ktoś skończył, sama tu zostaje. Każdy robi to tak długo. Tymczasem ja zrobiłam marchewkę, kurde, i już mam to w dupie, nie? Ja chciałabym tam iść, tam, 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 czekajcie. Tam, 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 sram. Ja sram, od kiedy ja sram? Przecież ja nie leżę na kiblu. Tryb pro wymaga rangi. A dupa was boli. A, 3 minuty, graj! Skibidi toilet, skibidi. Uuu, odbierz darmowe monety. Uuu, otrzymałeś 25 monet. Uuu, wow, magic. 12. Ile? Boże, pomocy! Czy ktoś wie, jak to naprawić? Wiem, ja i moje pismo.
Tak, nie umiem malować, wiem. I pisać. Co to za gówno? On odgapił ode mnie i narysował marchewkę chyba. Nie wiem. Dlaczego gruszka? Chcę być jak pietruszka. A to moje, widzicie? To moje. Moje. Kurde. Zdy. Dupa. Co to jest w ogóle? To nie przypomina marchewki. Marchewka jak już wygląda tak. Shakira, Shakira. No, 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 no. Aj, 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 aj. Do klubu co wczoraj wbił. Anna dzika, dzika bomba, no i postawił drink. I to na piątym skandal. Dobra, więc tak, to koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. No i to tyle. Papatki.